Bóg Twą drogę zna, gdzie już kończy droga Twa. On działa też, gdy siłą kres, dla mnie drogę Bóg mój ma. On jest stróżem mym, trzyma mnie przy boku swym. Miłuje mnie i siłę da, On swą drogę ma, On swą drogę ma.
Bóg Twą drogę zna, gdzie już kończy droga Twa. On działa też, gdy siłą kres, dla mnie drogę Bóg mój ma. On jest stróżem mym, trzyma mnie przy boku swym. Miłuje mnie i siłę da, On swą drogę ma, On swą drogę ma.
Tak mówi Bóg, będziesz żyć, siostro. Florence Nightingale z Durbanu cierpiała z powodu raka, który znajdował się u wejścia do żołądka. Tego rodzaju rak doprowadza ludzi do śmierci głodowej. Ważyła tylko około 23 kg. Podawano jej dożylnie glukozę, aż przestało to być możliwe. Napisała więc list z prośbą, dołączając do niego swoją fotografię oraz bilet lotniczy. Pod natchnieniem Ducha Bożego kaznodzieja powiedział następujące słowa. Tak mówi Bóg, będziesz żyć, siostro. Po 8 miesiącach od tego dnia otrzymał od niej inne zdjęcie. Tym razem była obrazem doskonałego zdrowia i ważyła 70 kg. Bogato ilustrowana relacja z największych religijnych zgromadzeń w historii południowej Afryki. 10 tygodni, w których objawił się temu krajowi Bóg. Zamów bezpłatny egzemplarz.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Będę się śpieszył w miarę możliwości. Odłożę na bok zegarek, żeby za długo nie mówić. Zawsze powoli rozpoczynam. Zawsze jestem spóźniony, bo niczego nie chcę czynić w pośpiechu. Wiemy, że to nasza dzisiejsza bolączka. Jesteśmy w zbyt wielkim pośpiechu. Ja natomiast, kiedy się żeniłem, spóźniłem się na swoje wesele. Ktoś powiedział, spóźnisz się też na swój pogrzeb. Odpowiedziałem, mam taką nadzieję.
Pewien człowiek chciał mi kiedyś sprzedać polisę ubezpieczeniową, a nie byłem ubezpieczony. Nie mam nic przeciw temu, ale uważam, że wielu naszych obywateli jest bardzo słabo ubezpieczonych. Więc on powiedział, nie jest pan nigdzie ubezpieczony? Ależ tak, odpowiedziałem. W takim razie bardzo przepraszam, nie wiedziałem, że jest pan ubezpieczony. A jakie pan posiada ubezpieczenie? Odpowiedziałem, błogosławione zabezpieczenie. Jezus jest mój. Jakże ten pokój słodzi mój znój.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
On się zatrzymał i popatrzył na mnie, a stał w grupie ludzi. Potem powiedział, ale proszę pana, to nie zapewni panu pogrzebu. Odpowiedziałem, wiem o tym, ale dzięki temu wydostanę się z grobu. Nie martwimy się tym, jak się dostać do grobu, ale jak się z niego wydostać, prawda? A więc Duch Święty jest naszym agentem ubezpieczeniowym, który rozdaje polisy ubezpieczeniowe każdemu, kto pragnie. Jeśli jej pragniesz, możesz ją otrzymać. Jeśli nie jesteś zbawiony i nie znasz łaski naszego Pana Jezusa, przyjmij Go dzisiaj. W Ewangelii Jana 5:24 napisane jest: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł z śmierci do żywota. To cudowne, prawda?
Szukaj nas w internecie www.radio.zapraszamy.pl.
Człowiek odchodzi, ale zastanówmy się nad tym, co będzie dalej. Czy będziemy go jeszcze mogli kiedyś zobaczyć? Czy możemy mieć tę pewność, że kiedyś się z nim spotkamy? Job zadał to pytanie w najstarszej księdze Biblii. Powiedział, jeżeli człowiek umrze, czy jeszcze może żyć? Czy mamy jakiś dowód na to, że tak jest? Czy możemy przedłożyć jakiś fizyczny dowód zmartwychwstania? Tak, uważam, że tak. Byłem tam w Finlandii owego dnia, a ten mały chłopczyk tam leżał, a ja chodziłem koło niego. Leżał tam martwy. Był martwy już pół godziny. Ja zacząłem odchodzić, jakby ktoś położył na mnie swoje ręce. Odwróciłem się, pomyślałem, co to było? I spojrzałem znowu. Pomyślałem sobie, czekaj chwileczkę. Zajrzałem na tylną kartkę do notatek Biblii. Było tam napisane: i stanie się, że mały chłopiec, około 9-letni, on zostanie zabity przez samochód. Kości w jego ciele będą połamane. Popatrzyłem i pomyślałem, o Boże. Powiedziałem, stójcie wszyscy cicho. Był tam również burmistrz miasta. Powiedziałem, jeśli ten chłopiec nie stanie na swoich nogach w ciągu 2 minut, możecie mnie wypędzić i wygnać z Finlandii. Lecz jeśli on powstanie, powinniście oddać wasze życie Chrystusowi. Oni stali cicho.
I said, Heavenly Father, across the sea yonder 2 years ago, you said this little boy lay here.
Powiedziałem, niebiański Ojcze, Ty powiedziałeś przed 2 laty, tam za morzem, że ten mały chłopczyk będzie tutaj leżał.
There was another boy, Brother Lee boy wrote the Bible, thousands of Bibles across the land.
I było tysiące po całym kraju, którzy zanotowali w swych Bibliach.
What was it?
Co to było?
The Father had showed what would take place.
Absolut.
There was no fear at all.
Ojciec pokazał, co się wydarzy.
Standing there, absolute.
Nie miałem żadnych obaw, kiedy tam stałem.
He'll rise.
Absolut.
Right there in Finland where thousands of people come in nightly and man moved some out there, them, move them out, and put somebody else in.
On na pewno powstanie. Wprost tam w Finlandii, gdzie tysiące ludzi przychodziło co wieczór, wszyscy ci ludzie mnie kochali i oni widzieli, że się działy uzdrowienia, lecz tutaj był chłopiec, który tam leżał martwy.
There he stood there. All that the people loved me, they'd seen healing done. But here was a boy laying there dead. What was the absolute? The belief.
Kto wierzy we mnie, sprawy, które ja czynię, i on czynić będzie.
I do what the Father says. He that believeth in me, the works that I do shall he also.
Oto wasz absolut.
There's your absolute.
Powiedziałem, śmierci, nie możesz go już dłużej trzymać.
I said, you can't hold him any longer.
Bóg przemówił.
God has spoken.
Odejdź stąd, oddaj go z powrotem.
Back, give him up.
I ten mały chłopiec powstał i rozglądał się wokoło od tak.
The little boy raised up and looked around. People got faint and everything. There it is wrote right there and signed by the mayor of the city, by a notary public.
Ludzie zaczęli mdleć. Tam to jest, napisane wprost tam, a podpisał to burmistrz miasta oraz publiczny notariusz.
What is it? Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Co to jest? Absolut.
If that ain't the same God that stopped the woman from Nain with the barrier with her son.
Jezus Chrystus jest tym samym wczoraj, dziś i na wieki. Czy to nie jest ten sam Bóg, który zatrzymał tą niewiastę z Nain, kiedy niesiono jej zmarłego syna?
One died in them days, and they put him in the grave. They didn't let it lay over. They put him in the grave. There's that same Jesus Christ yesterday, today, and forever.
Oto jest Jezus Chrystus, ten sam wczoraj, dziś i na wieki.
Look down there in Mexico and that little baby.
Tak.
Some of you laying here, sitting here, and that baby, and the doctor signed a statement wrote in the Christian businessman.
Spójrzcie, jak tam w Meksyku, gdy to niemowlę, niektórzy z was znajdują się tutaj, siedzą tutaj, a to niemowlę.
That baby died that morning at 9 o'clock, and this is 10 o'clock that night.
Lekarz podpisał akt zgonu.
That little woman would not Billy stand there, my son trying to put her back.
To niemowlę umarło rano o 9:00, a to stało się o 9:00 wieczorem tego samego dnia. A ta młoda kobieta nie dała się uspokoić.
Well, I guess they had 200 ushers stand there, and she climbed over them the night before that blind man received his sight, and she was just Catholic.
Billy tam stał, mój syn, próbował ją powstrzymać. Sądzę, że oni tam mieli 200 porządkowych, którzy tam stali, a ona przedostała się pomiędzy nimi.
But finally, I said, go, Brother Moore, and pray for her, because that baby was raining, pouring down. They'd been standing there since early that morning out in that big ring.
Poprzedniego wieczora ten ślepy człowiek otrzymał swój wzrok i ona to widziała.
And I said, let me down on ropes behind the tent someplace.
Padał deszcz, lało jak z cebra, a oni tam stali już od wczesnego rana, na dworzu, na tej wielkiej arenie dla walki byków.
I stood there every night. Stood there, and I said, as I was saying, preaching, and look, I seen a little baby out here in front of me, a little Mexican baby, no teeth, just sitting there laughing at me right here in front of me.
Przemawiałem i spojrzałem. Zobaczyłem wprost przed sobą niemowlątko, małe meksykańskie dziecko, bez zębów, siedzące tam po prostu i śmiejące się do mnie.
I said, wait a minute, Brother Moore.
Ja powiedziałem, chwileczkę, bracie Moore, przyprowadźcie ją tutaj.
Bring her here.
O, absolut!
Absolute!
Porządkowi jej to wyjaśnili i ona podeszła.
The ushers cleared back.
Ona upadła na ziemię.
Here she comes. She fell down.
Ja powiedziałem, powstań.
She said, Padre, Padre.
A brat Espinoza powiedział, powstań.
I said, stand up. And Brother Espinosa said, stand up.
Powiedział jej to po hiszpańsku. Ona tam powstała.
Told her in Spanish.
Powiedziałem, niebiański Ojcze, stoję tutaj w tym deszczu.
She stood up there. I said, Heavenly Father, I'm standing here in this rain.
Śliczna, młoda kobieta, w wieku około 23 lat.
Pretty little woman, about 23 years old, something like that.
Jej oczy wyglądały w oczekiwaniu.
Her hair hanging down. Her little face looking up like that.
Ona przedtem widziała tego człowieka, który był całkiem ślepy przez około 40 lat, a jego oczy zostały otwarte na podium.
Look in her eyes of expectation. She'd seen that man that had been totally blind for about 40 years his eyes open. She knew if God could open blind eyes, he could heal her baby.
Wiedziała, że jeśli Bóg potrafił otworzyć oczy ślepego, to On może uzdrowić jej niemowlę.
There she lay, that little thing laying on her blanket like that, just soaking wet.
Ono tam leżało, malutkie, sztywne maleństwo leżało pod kocem od tak, całkiem przesiąknięte wilgocią.
Sat there all morning till afternoon too. There about 11 o'clock, 10 o'clock that night, something like that, You seen the
Powiedziałem, niebiański Ojcze, ja nie wiem, co to znaczy. Ja jestem tylko Twoim sługą, lecz ja tam widziałem to niemowlę stojące. Ono żyło. Wkładam na nie moje ręce w imieniu Pana Jezusa. Odezwało się, zaczęło krzyczeć. Matka chwyciła niemowlę i zaczęła płakać, a ludzie stojący w pobliżu zaczęli płakać, również kobiety mdlały i tym podobnie. Powiedziałem, nie mów o tym nikomu. Poślijcie gońca z tym niemowlęciem i z tą matką i idźcie do tego lekarza i niechaj on podpisze orzeczenie, że to niemowlę umarło. Ono umarło na zapalenie płuc owego poranka o 9 godzinie. Mamy to orzeczenie podpisane przez lekarza owego poranka. Lekarz orzekł w swoim biurze, że to niemowlę jest martwe, a jego matka nosiła je przez cały dzień. Co to było? Ona wierzyła, że jeśli Bóg potrafił otworzyć ślepe oczy, patrzcie, to Bóg może wskrzesić z martwych, bo On jest tym samym wczoraj, dzisiaj i na wieki. Śmierć musiała oddać swoją ofiarę. Śmierć Chrystusa załatwiła tą kwestię. Kiedy ta pszczoła śmierci ukuła go i wbiła to żądło. Wy wiecie, pszczoła, owad, który ma żądło. Jeżeli on kiedykolwiek wbije to żądło dostatecznie głęboko, to kiedy odlatuje, to żądło zostanie z niego wyrwane. Śmierć miała zawsze żądło. Tutaj szedł Syn Boży. Ta pszczoła śmierci zaczęła brzęczeć koło niego. Ach, jakby on mógł być prorokiem! Jakby on mógł stać tam i pozwolić, żeby mu pluto w twarz! Jakby on mógł stać tam i pozwolić, żeby się z niego naśmiewano i nie zrobić nic przeciwko temu. To nie jest Emanuel. To jest tylko zwykły człowiek. Spójrzcie na te plwociny pijanych żołnierzy. Spójrzcie na jego krwawiącą twarz. Diabeł sobie powiedział, ja go dostanę, ja go dostanę. Tutaj on przychodzi jak pszczoła z żądłem śmierci i brzęczy koło niego. Lecz bracie, kiedy ta pszczoła wbiła swoje żądło w tego Emanuela, to kiedy odleciała, straciła swoje żądło. Sama śmierć. Nic dziwnego, że Paweł potrafił jej później spojrzeć prosto w twarz i powiedzieć: o śmierci, gdzie jest żądło twoje? Grobie, gdzież jest twoje zwycięstwo? Chwała bądź Bogu, który nam daje zwycięstwo. Śmierć Chrystusa była absolutem dla każdego człowieka, który bał się śmierci.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Kiedy przyszedł Baranek Boży, zabity od założenia świata, aby zająć miejsce obciążonych winą grzeszników, został zbity i zraniony, wyszydzony i wyśmiany i umarł śmiercią, jaką nie mogłoby umrzeć żadne stworzenie, tylko sam Bóg. Skrwawione kędzierze jego włosów zwisały mu z ramion i kapały z nich na ziemię krople krwi, pokazując, jak straszliwą rzeczą jest grzech, skoro on musiał tak umierać, aby odkupić człowieka z życia w grzechu.
Nikt nie mógł umrzeć w taki sposób. Nikt nie mógłby znieść tej śmierci. Jest powiedziane, że kiedy go przebodli, wypłynęła krew i woda. Kiedyś rozmawiałem o tym z pewnym człowiekiem, który był naukowcem i on powiedział, to mogło się stać tylko w jeden sposób. On nie umarł z ukłucia rzymską włócznią. Przyczyną jego śmierci nie była też utrata krwi, gdyż w jego ciele ciągle jeszcze była krew. Jego śmierci nie spowodowała rana rzymską włócznią, ani rany po gwoździach w jego rękach czy po koronie cierniowej na jego głowie. On zmarł z żalu, ponieważ przyszedł do swojej własności, a jego właśni nie przyjęli go. Zmarł na skutek złamanego serca, kiedy widział, że te same śmiertelne stworzenia, za które on umierał, aby je odkupić, plują w jego twarz, kiedy został odrzucony przez ludzi. 800 lat wcześniej, zanim to się stało, Dawid wołał tymi samymi słowami, co on na Golgocie. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jakże okropną rzecz powoduje grzech. Oddziela człowieka od Boga, a on był ofiarą za grzeszną, która miała zostać złożona za nasze grzechy.
Had to be offered for our sin.
On został oddzielony od obecności Bożej. Oddzielił go grzech. Bóg włożył nasze grzechy na niego i on został odłączony od Boga. Dlatego właśnie wołał, czemuś mnie opuścił? On został opuszczony. Zajął to miejsce i widział swoich ludzi, których Zbawicielem przyszedł się stać i którym przyszedł darować życie, a oni go odrzucili. I to tak go zasmuciło. Jego serce było tym tak załamane, że krew i woda i inne związki w jego ciele oddzieliły się od siebie. Człowiek nigdy sobie nie uświadomi w pełni, co to było. Właśnie dlatego nikt inny nie mógł umrzeć w ten sposób. Bez względu na to, jak bylibyście torturowani, choćby wasze nogi zakuto w kłody, choćby przecinano was po kawałku albo palono po kawałku, nie moglibyście umrzeć taką śmiercią, ponieważ nie jesteście w ten sposób ukształtowani. On musiał być Bogiem. Musiał być w swojej istocie więcej niż człowiekiem. Umarł jako Bóg. Umarł na skutek złamania serca, tak bardzo smucąc się nad światem, aż w jego ciele nastąpiła reakcja chemiczna, która nie mogłaby nastąpić w waszym. Wy nie moglibyście cierpieć w taki sposób. Jest niemożliwą rzeczą dla was przeżywać taki żal. Tylko jeden więc mógł to uczynić. I on to uczynił.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Zawisnęło tam to drogocenne życie, które nie umiało nic innego, jak tylko miłować i czynić dobrze. Wisiał pomiędzy niebem i ziemią, podniesiony, odarty z odzieży, nagi, zażenowany. Wyobraźcie sobie, jak byście się czuli, obnażeni, ale nie możecie poznać Bożego zażenowania, kiedy On tam zawisł. Ja wiem, że na krucyfiksach On ma małą przepaskę, ale tak wcale nie było. To tylko artysta to tam umieścił. Z niego zdarto całą odzież. Miał suknię, którą zabrano mu i rzucono o nią losy.
Był wystawiony na palący wstyd, ale będąc Bogiem, musiał to wytrzymać, a grzesznicy pluli mu w twarz. Będąc głębiną miłosierdzia, musiał umierać publicznie rozebrany do naga. Wywarło to na niego taki wpływ, że oddzieliła się w nim woda i krew. Nic dziwnego. Myślę, że poeta wyraził to trafnie, kiedy powiedział: wśród drżących skał i ciemnych chmur mój Zbawiciel skłonił głowę i umarł, lecz rozdarta zasłona odsłoniła drogę do radości niebios i nieskończonych dni. Oczywiście, on musiał tego dokonać. Ta zasłona wisiała pomiędzy człowiekiem a Bogiem, lecz kiedy została rozdarta, odsłoniła drogę do radości niebios i nieskończonych dni. Golgota coś znaczy. Znaczy więcej niż potrafimy wyrazić. Na pewno tak. Żyjąc, On miłował mnie. Umierając, zbawił mnie. Będąc pogrzebany, zaniósł moje grzechy daleko. Grzech został już potępiony. Nie ma już władzy. Kiedy Pan wydał na krzyżu okrzyk, wykonało się. Grzech umarł. Teraz on jest martwy. Już jest z nim sprawa załatwiona. Jest on bezsilny. Jest pozbawiony życia. Ludzie, pomyślcie o tym, drodzy radiowi słuchacze. Ten grzech, ten nieprzyjaciel istot ludzkich jest pozbawiony życia, martwy i nie ma już skuteczności. Nie może mieć. Kiedy słońce przestało świecić i gwiazdy się zaćmiły, a ziemię okrył mrok, wszystko zostało odkupione. Teraz on jest martwy, jest pogrzebany, jest pozbawiony życia, nie mając już w sobie życia, musi zostać pochowany. Co zostało pochowane? Ciało Boga zostało pogrzebane, ponieważ ono było ofiarą zagrzeszną. On był tym palonym barankiem. Jego ciało zostało spalone w ogniu nieprawości. Ten bezgrzeszny baranek nie znał grzechu. Ten Bóg nie znał żadnego zła. Jego życie zostało wydane i ta ofiara zagrzeszna zawisła tam na krzyżu. Będąc pogrzebany, zaniósł moje grzechy daleko. On musiał zostać pogrzebany. To ciało, ta ofiara zagrzeszna musiała zostać pogrzebana.
That's why many
Właśnie dlatego za chwilę wielu będzie wchodziło po kolei do tego basenu, aby ochrzcić się w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dlaczego? Coś się wydarzyło. Ten duch, który wyszedł z tego ciała, kiedy on zawołał, wykonało się, potępił grzech w naszych ciałach i my musimy pogrzebać go, aby już więcej nie był wspomniany. Bardzo się cieszę z tego, że tak jest. Kiedy coś zostanie pogrzebane, jest to skryte, nie widać tego. A będąc pogrzebany, zaniósł moje grzechy daleko. Bóg nie dostrzega więcej naszych grzechów, ponieważ one zostały pogrzebane. Gdzie zostały pogrzebane? W morzu zapomnienia.
Pomyślcie o morzu zapomnienia. Bóg nie może ich więcej przypomnieć, ponieważ one są martwe i pogrzebane. Nie można o nich nawet wspomnieć. One są wymazane z Bożej pamięci. Nasze grzechy nie tylko zostały przebaczone, lecz są także pogrzebane w morzu zapomnienia, aby ich więcej nie wspominano. Będąc pogrzebany, zaniósł moje grzechy daleko. Nie można ich więcej wspominać, ponieważ one zniknęły. One są poza zasięgiem Bożego wzroku. One są sparaliżowane, są rozwiedzione, są usunięte. Bóg więcej o nich nie wspomina. Co z tego wynika? Kościół powinien być uradowany tego poranka, wiedząc, że nasze grzechy nie będą więcej wspomniane. One zostały wrzucone do morza zapomnienia, do grobu, z którego nie ma żadnego zmartwychwstania. One są martwe i zapomniane na zawsze. Jest tak, jak gdyby nigdy nie zostały popełnione. Umierając, zbawił mnie, a będąc pogrzebany, zaniósł moje grzechy daleko. Odniósł je tak daleko, aż znalazły się w morzu zapomnienia.
Jeżeli jesteś zainteresowany Słowem Bożym i chcesz otrzymywać bezpłatne materiały, napisz: Wydawnictwo Boży Głos, Skrytka Pocztowa 85, ulica Pocztowa 14, 47 400 Racibórz. Telefon 730 102 103. Szukaj nas w internecie www.radio.zapraszamy.pl.